Nazywam się Jacek Kucharczyk, przyjechałem z Miłkowskiej Karczmy, jest to miejscowość koło Ostrowca Świętokrzyskiego. Zajmuję się różnymi rzeczami, między innymi bioterapią, tak żona podpowiada, także zajmuję się ogólnie pojętym zdrowiem człowieka w naturalny sposób. Pomagam ludziom odzyskać ich zdrowie, utracone ewentualnie, utracone. Kupiłem samochód marki Skoda Superb. Jest to samochód, który no, w tle widać go. Myślę, że to będzie samochód dobrze się będzie sprawował, mam taką nadzieję przynajmniej. Jest wygodnym, dużym samochodem kombi z automatyczną skrzynią biegów. Także taki samochód, o takim samochodzie kiedyś myślałem i teraz spełniły się moje marzenia, mogę tak powiedzieć. Kupiłem w, w formie leasingu, także interesuje mnie po prostu leasing, dlatego że są możliwości odpisów V A T-u, także wybrałem formę leasingu i dla mnie jest to w tej chwili optymalna forma kredytowania samochodu. Bardzo szybko, sprawnie przebiegała procedura, bardzo dobry kontakt. Ja tutaj wydałem panu Jackowi, mojemu imiennikowi też bardzo pozytywną opinię, także jestem zadowolony z obsługi. Wszystko w jednym miejscu, wszystko na miejscu, także bardzo jestem zadowolony ze sprawnej obsługi z waszej firmy. Częściowo to znaczy pierwsze dokumenty były internetowo z mojej strony jak gdyby, natomiast resztę wszystkich formalności tutaj dojechał człowiek, który się zajmuje też leasingiem, pan, który podpisywaliśmy umowę też tutaj na miejscu, także wszystko było zorganizowane, nie wymagało to z mojego strony jakiegoś tam jeżdżenia, szukania i w jakiś sposób to wszystko było tutaj.
Supercar kropka p l to nie tylko tysiące zadowolonych klientów. To również dziesiątki zaangażowanych profesjonalistów, którzy od ponad czternastu lat dostarczają najwyższą jakość usług. To polski kapitał. To terminowe płatności dla dostawców i podwykonawców. To także wsparcie dla organizacji pożytku publicznego. Supercar kropka p l. Opłaca się z nami robić interesy.